Jesteś przedsiębiorcą i chciałbyś wykorzystać potencjał kryptowalut? Zostań ze mną i dowiedz się, jak zrobić to mądrze. W tym filmie pomogę Ci lepiej zrozumieć temat wykorzystywania kryptowalut w biznesie. W ostatnich latach branża dynamicznie się rozwija, przyciągając coraz więcej użytkowników, w tym także przedsiębiorców. Jednak wiedz, że aby bezpiecznie wdrażać kryptowaluty do swojego biznesu, należy robić to mądrze i zgodnie z prawem, bez omijania opodatkowania i w sposób wolny od podejrzeń prania pieniędzy. Dzięki temu przygoda ta będzie pozytywna i pełna korzyści. Kryptowaluty takie jak Bitcoin, Ethereum, Cardano i wiele innych mają reputację anonimowych i idealnych do prania pieniędzy. Dzisiaj jednak musimy obalić ten mit. Faktem jest, że kryptowaluty są raczej pseudoanonimowe. Każda transakcja w sieci blockchain jest transparentna i zapisywana na stałe. Istnieją narzędzia i algorytmy, które pozwalają zidentyfikować tożsamość osób i firm korzystających z danego portfela kryptowalutowego. Organizacje analityczne, jak również urzędy skarbowe i organy ścigania coraz częściej wykorzystują te narzędzia w celu walki z przestępstwami finansowymi. Zwróć uwagę, że rynek kryptowalut nie jest całkowicie wolny od prania pieniędzy. Dane firmy analitycznej Chainalysis pokazują, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku kryptowaluty zostały wykorzystane do ukrycia nielegalnych przychodów o wartości dwadzieścia trzy i osiem dziesiątych miliarda dolarów. Jednak w skali globalnej cyfrowe aktywa stanowią zaledwie jeden procent całkowitej wartości przeprowadzanych nielegalnych transakcji finansowych. Pranie pieniędzy to nie tylko legalizacja pieniędzy z handlu narkotykami czy bronią. W związku z pozorną anonimowością kryptowalut kuszące może być unikanie za ich pomocą opodatkowania. Przyjmując płatności za swoje usługi lub towary, przedsiębiorca może mieć złudne wrażenie, że dochód w kryptowalutach pozostanie anonimowy i poza zasięgiem urzędów skarbowych. Ale tak jak wspominałam na początku filmu, organy ścigania coraz częściej wykorzystują technologię blockchain do ścigania tego typu nielegalnych działań. I powiem Ci więcej, wprowadzane są przepisy przeciwdziałające praniu pieniędzy, zwane A M L, oraz procedury służące identyfikacji klientów, w skrócie K Y C, które mają wyłapywać nie tylko pranie pieniędzy powszechnie znane, ale też związane z unikaniem płacenia podatków. Przepisy A M L i K Y C wymagają od firm takich jak banki czy giełdy kryptowalut identyfikacji swoich klientów i monitorowania transakcji. Firmy te muszą prowadzić badania nad źródłem pochodzenia środków finansowych, raportować podejrzane transakcje i spełniać inne wymogi regulacyjne. Za niedotrzymanie tych przepisów można dostać sporą karę finansową i trafić do więzienia.
Ok, teraz przejdźmy do mądrzejszego wykorzystania kryptowalut w biznesie. Przyjmowanie płatności w cyfrowych aktywach może być korzystne dla Twojej firmy. Po pierwsze, umożliwia to dotarcie do nowej grupy klientów, zwłaszcza tych, którzy są zaangażowani w świat kryptowalut. Jest to także forma marketingu, która może wyróżnić Twoją firmę spośród konkurencji. Na przykład usługa Kanga Pay oferuje przedsiębiorcom możliwość akceptowania płatności w kryptowalutach i automatycznego przewalutowania ich na tradycyjną walutę. To rozwiązanie pomaga uniknąć wahania wartości kryptowalut i jednocześnie umożliwia korzystanie z ich potencjału. Samo założenie takiej bramki płatności zajmuje chwilę oraz nie wymaga podpisywania wielostronnicowych umów na kilka lat z karami za ich zerwanie. Podsumowując, przedsiębiorco, bądź świadomy zarówno korzyści, jak i zagrożeń związanych z kryptowalutami. Wykorzystywanie cyfrowych aktywów jako formy płatności może przynieść szereg korzyści, jednak zwróć uwagę, aby odbywało się to zgodnie z przepisami i uczciwie. Pamiętaj, że pranie pieniędzy i unikanie opodatkowania nie są akceptowalne ani zgodne z prawem, więc wykorzystuj potencjał kryptowalut mądrze i odpowiedzialnie.